Wtorek o godzinie 21, gdy będziecie oglądać ten film, będzie już zapewne chłodniej. Dzisiejszy film poświęcimy ciekawemu wydarzeniu historycznemu związanemu z pułkiem, którego dwóch żołnierzy, dwóch podoficerów macie tutaj na zdjęciu. Dla co bardziej spostrzegawczych jest już jasne, że będziemy mówić o rzeczy związanej z pułkiem 57. I z jaką konkretnie okolicznością historyczną dzisiaj się zmierzymy. Otóż słuchajcie, w dniu dzisiejszym mamy 85. rocznicę udekorowania przez króla Karola II rumuńskim orderem wojennym Michała Walecznego trzeciej klasy sztandaru 57. Pułku Piechoty. Co jest z tym związane? Związane z tym jest całkiem sporo rzeczy, ponieważ taka dekoracja zmieniła sporo. Król Karol II został automatycznie też honorowym dowódcą pułku, co jest nie bez znaczenia, ponieważ niosło to za sobą dość duże reperkusje w stosunku do munduru naszych żołnierzy wielkopolskich. Ponieważ do tego okresu, czyli do 28 czerwca 1937 roku, 57. Pułk Piechoty miał jako swoje oznaczenie tylko i wyłącznie numer na pagonach. Ten numer mamy tutaj, w tym konkretnie miejscu. I ten numer był sobie do tego 37 roku noszony. W 37 roku nowym, znaczy w 37 konkretnie rzecz biorąc, to z tym 37 rokiem są związane, ponieważ ta wizyta miała miejsce 28 czerwca, honorowy patronat i tak dalej. I na pagony wprowadzono nową, zupełnie nową oznakę. Została ona wprowadzona zgodnie z dziennikiem rozkazów Ministerstwa Spraw Wojskowych z 1937 roku numer 8 pod pozycją numer 100. Nowa oznaka pagonowa dla 57 Pułku, przepraszam, naramiennikowa 57 Pułku Piechoty. I tym emblematem na naramiennik stał się od tej pory monogram króla Karola II. Wyglądał on w ten sposób. O, czyli tutaj macie właśnie na tej rycinie B2 tą odznakę. Macie to na rycinie książka, którą tutaj Wam prezentuję. Jest to książka, już Wam pokazuję jaka. Dla tych, którzy znają, Stanisław Gepner, Żołnierz Polski, ubiór, uzbrojenie i oporządzenie 1832-39.
Książkę tę wydano w 2014 roku, no i jest tutaj właśnie takie kompendium wiedzy związane między innymi z tymi wszystkimi oznakami naramiennymi, emblematami na naramiennikach. Jak widzicie, jest tego całkiem sporo, o niektórych z nich będziemy jeszcze sobie zresztą mówić. Teraz chwilowo sobie wrócimy do tych naszych żołnierzy. I dlaczego o tym mówimy? Ponieważ naramienniki oczywiście się różniły od siebie dla oficerów i podoficerów, to znaczy chorążych, był to zgodnie z rozkazem biały posrebrzany metal oksydowany na stare srebro, dla podoficerów poniżej chorążego i szeregowców biały matowany metal. Ponadto podoficerom zawodowym zezwolono na noszenie przy ubiorze pozasłużbowym inicjałów w wersji oficerskiej. I oprócz tego takie inicjały też automatycznie musiały się pojawić na innych elementach pułkowych. I do tych innych elementów pułkowych na przykład należało coś, co zaraz będziecie mieli na zdjęciu, które Wam wkleję. I jak mieliście przed chwilą możliwość zobaczyć, tym kolejnym elementem był ni mniej, ni więcej tylko czaprak dla koni taborowych, koni ciągnących między innymi właśnie CKM-y. No i cóż, oprócz tego jeszcze do ubioru żołnierskiego 57. Pułku Piechoty dołączono jeden jeszcze element. Tym elementem był sznur naramienny w barwach rumuńskiego Orderu Wojennego Michała Walecznego, czyli właśnie tego orderu, którym udekorowano sztandar. Zresztą zobaczmy sobie jeszcze ten moment dekoracji na zdjęciu z epoki. No i ten sznur naramienny, który akurat na tym zdjęciu jeszcze nie mógł występować, bo był wprowadzony w 1938 roku, żołnierze nosili na różnych okazjach, między innymi zobaczycie go sobie na zdjęciu z defilady, które Wam zaraz tutaj wstawię ponownie, czyli na tym zdjęciu, o właśnie tym. No i cóż, jest to ciekawa rocznica, ponieważ tego typu wydarzenia nie zdarzały się na porządku dziennym w wojsku polskim międzywojennym. A trzeba pamiętać, że 57. Pułk Piechoty w ogóle jest jednostką pod kątem różnego rodzaju oznak bardzo, bardzo ciekawą, ponieważ oprócz tego sztandaru był też sztandar nieregulaminowy, oprócz tego były odznaki pamiątkowe w dwóch wzorach, z czego drugi wzór miał też dwie różne odmiany, wykonywane przez Knedlera i bodajże przez Pendowskiego. Tutaj zresztą macie miniaturę wersji żołnierskiej właśnie tej już ostatniej wersji. Patrząc po kształcie orła, możemy przypuszczać, że jest to wykonanie Pendowskiego, ale tutaj zostawiłbym to jednak jako duże niedomówienie, ponieważ wymagałoby to posiadania miniaturki Pendowskiego do porównania. No i wróćmy sobie na chwilę do tych sztandarów, ponieważ te sztandary są tutaj rzeczą bardzo istotną. Jak wiecie zapewne, przynajmniej niektórzy z Was na pewno wiedzą, bardziej interesujący się tematyką sztandarową, sztandary były i są do tej pory zresztą taką oznaką honorową jednostki. Oznaką, której utrata wiązała się tak naprawdę w przeważającej większości przypadków z rozwiązaniem tejże jednostki. Jednocześnie był to taki symbol danego pododdziału, danej jednostki wojskowej, który w przypadku, gdyby miał się dostać w ręce wroga, należało ukryć bądź zniszczyć. No i nie inaczej było w przypadku sztandaru 57 Pułku, a w zasadzie dwóch sztandarów we wrześniu 1939 roku. Historię tę macie zresztą opisaną w książce dotyczącej bitwy nad Bzurą. Tam jest osobny taki podrozdział dwustronicowy, na którym macie informacje od naocznego świadka, co się działo z tym sztandarem. I działo się mniej więcej to tak. Zgodnie z tym oczywiście, co świadek powiedział. W momencie, kiedy było już wiadomo, że pułk będzie miał duże trudności z zachowaniem tej sprawności bojowej i może ulec rozbiciu, a sztandar może się dostać w ręce przeciwnika, sztandar został ukryty. Został konkretnie rzecz biorąc zakopany i było to, pamiętajmy, wrzesień 39. To był ten sztandar regulaminowy, ten właśnie odznaczony przez króla Karola II. Mieliśmy też sztandar nieregulaminowy w tym pułku. I ten sztandar, który znajdował się przy jednym z pododdziałów, został spalony, także jego odzyskania już nie można było się spodziewać, niestety. Ale ciekawszy jest ten los sztandaru regulaminowego, ponieważ ten sztandar został zakopany. W 1941 roku zupełnym przypadkiem oddział partyzancki z tych terenów, a konkretnie dowódca tego oddziału, odnalazł ten sztandar. Zupełnym przypadkiem, prawdopodobnie poszukując broni zakopanej przez żołnierzy pułku. Przynajmniej tak możemy przypuszczać. No i co z tym sztandarem zrobił? Wiedział oczywiście, z czym ma do czynienia, ale też jak każdy przedwojenny żołnierz, a był to przedwojenny żołnierz, miał oczywiście duży szacunek do sztandaru. Nie chciał więc, by w razie rozbicia jego oddziału sztandar jednostki przedwojennej trafił w ręce Niemców.
Oddał go więc na przechowanie do jednego z gospodarzy w niedalekiej wsi. No i cóż ten gospodarz zrobił? Ten gospodarz zrobił rzecz niesamowitą, ponieważ po prostu dobudował fałszywą ścianę w swojej stodole i ten sztandar tam ukrył. I ten sztandar nienaruszony przetrwał tam do okresu powojennego. Natomiast niestety wkrótce po wojnie syn tego gospodarza ten sztandar odnalazł i z przyczyn niewiadomych, najpewniej bał się ubecji albo w armii radzieckiej, albo czort wie czego jeszcze, po prostu ten sztandar zakopał w ziemi. No i taka sytuacja miała miejsce aż do lat 50., niestety. No i w latach 50. ekipa z Muzeum Wojska w Warszawie ten sztandar zupełnym przypadkiem, poszukując innego sztandaru, innej jednostki, odnalazła. No ale niestety z tego sztandaru zachowało się, jak mówi przekaz, jakieś 10% całości. Także sztandar praktycznie rzecz biorąc uległ zniszczeniu. To, co jest z niego, czyli to, co zostało, znajduje się oczywiście w Muzeum Wojska. Także z tego pięknego sztandaru, który tutaj macie w pełnej krasie, niestety zachowało się praktycznie duże nic. I nie jest to, co gorsza, jedyny tego typu sztandar. Nie wiem niestety, to jest zapewne do namierzenia jeszcze informacja, co się stało z puszką z grotu sztandaru i co się stało z gwoździami. Ale biorąc pod uwagę, że sztandar został ukryty, najpewniej one również przepadły. No i cóż, słuchajcie, to by było w zasadzie na tyle. Któregoś razu z pewnością wrócimy do tej miniatury w kontekście w ogóle odznak 57. Pułku Piechoty. Za tydzień jeszcze nie wiem, o czym będziemy rozmawiać. Jeżeli macie jakiś ciekawy pomysł, możecie wrzucić go w komentarz, spróbuję się do tego jakoś odnieść. Być może poświęcimy swoją uwagę któremuś z kolejnych pułków wielkopolskich, być może przeniesiemy się trochę w czasie do XIX wieku, może do czasów okolic I wojny. Zobaczymy, jeszcze nie jest nic przesądzone. Niezmiennie oczywiście zachęcam Was do lajkowania strony na Facebooku, żebyście byli na bieżąco z tym, co się dzieje na stronie. Oczywiście do subskrybowania, zostawiania lajków i komentarzy pod filmami. No i cóż, życzę Wam miłej reszty tygodnia, trochę chłodniejszej i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Dziękuję za uwagę.